Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku.
Witajcie, dziś znów zagramy sobie w Wilczy Szaniec. Tak, znów powracamy do tej przecudownej gry, więc nie ma co owijać w bawełnę. Zaczynamy. Odkryłem nowy patent. Okazało się, że w tych wszystkich skrzyniach, które mogę nosić, którymi mogę rzucać, cicho, jest coś takiego jak coś. Można w środku znaleźć apteczki, inne tego typu rzeczy. O! Więc kopniaka każdą skrzynkę. Wróciłem się z tego względu, że ostatnio skończyliśmy mając 2 punkty życia. I szukam apteczek. Halo? Co ta skrzynka taka twarda? O, widzicie? Są apteczki. Już mam ile? O, 62. Pięknie, lecimy. No, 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 no. Kopaj to, kurwa, kopa masz, chłopie, jak Chuck Norris. Pół obrotu, z ćwierć obrotu. Hops. Hops. O. Przepraszam. Jest, gra zapisana. Możemy popylać dalej. Idziemy zamordować tego gościa, który nam tam przeszkadzał. O, już go tu... A, już wiem, gdzie jesteś. Jesteś albo za drzwiami, albo z tej strony. Ha, wiedziałem.
Wezwać posiłki!
No, strzel jeszcze raz. Zgon. Pięknie siadło. O! Przechodzę przez drzwi. Spoko. Przeładuj. Oglądając na filmiku widziałem, że tam wyjdzie facet właśnie. Jaki piękny obrót. O kurwa, jakieś loloty lecą, wow. Gdzie bombardowani, czy co? Dobra. Co my tu mamy? Tu mamy trupa. Zaraz mi od tylca zajdą, coś tak czuję. Co mamy z tej strony? Jest tu kto? Nie ma nikogo. A idziemy się tu rozejrzeć. Może będzie jakaś znajdźka. Haha, a po tej grze mogę się kurwa wszystkiego spodziewać. Więc może i coś znajdę z tej strony. Jezu, znowu 17 FPS-ów. Nie wiem, nie wiem. Ta gra ma wymagania przekonkretne. Co ten samolot? Aha, on leci cały czas, w kółko leci, lata. Piękne słońce. O, gdzie, skąd, jak? Z tyłu?
O, mamy zbliżenie. Kurwa, jeden strzał i 30% życia. Z 40 zżarło. Ja pierdziule. Dobra, trzeba zapisać. Gra zapisana. I lecimy dalej. Halo, jest tu kto? Kruki, kurwa, latają normalnie. Ptaki 8. Ta gra mnie przeraża i przerasta. O, o, o.
Hej!
Kurwa. No fuck.
Uważaj na niego. Ręce do góry!
No skąd? Jak?
Hej! Jak się tu dostałem?
Tam jesteś. Kurwa, oni się spawnują.
Chyba skrył się tam.
Gdzie on jest? A tu.
Ręce do góry!
Jakżeś ty mnie, kurwa, chuju trafił?
Gdzie on?
Ale metoda tutaj strzałów jest po prostu porażająca. Trzeba mieć skilla takiego, że normalnie Meat Boy wymięka. Aha, no to tego jednego gościa powinniśmy mieć z głowy, tak? Tak, zaraz wyjdzie 10 z tyłu. Albo stamtąd.
Tutaj jestem.
Zaraz se strzelę w łeb.
Do ataku!
Musimy chodzić na boki, to oni wtedy nas nie trafią. A może jednak i trafią? Boże jedyny, jak mi ta gra wpienia. Ja trzeba tu gdzieś coś spierdolić, no bo wyjścia innego nie ma. Dobra. Idziemy tędy i uciekamy na prawo. Skaczesz, skaczesz. I hops. Jest pięknie. Uciekliśmy im. Czy nie? Chyba tak.
Nie pozwólcie mu uciec!
O! Chłopaki mnie tutaj nie... Nie możecie mnie tu, chłopaki, trafić, bo wam górka <laughs> przeszkadza. Stary, co ty robisz? Co ci ta ziemia zawiniła, że do niej strzelasz? Giń. Jesteś mało proekologiczny. Wyjdzie mi tu jeszcze ktoś, wiecie co? Ja się schowam za murem. Cisnę F5. Dla zapisania postępów w grze i może zbiorę coś po tych Niemcach.
Może bym zmienił broń. Czym tu się broń... Aha, jest. O, bogato, 40 naboi do tego. To już można poszaleć, kurde mol. O, widzę Niemca. Niczego nie spodziewającego się stoi sobie i tuż. O kurwa, dwóch to już jest przesada. Zmieńmy broń, bo tamta jest mało celna. Niestety ta gra to będzie po prostu rzeka śmierci. Muszę temu Niemcowi odstrzelić łeb. Kurwa. Tu jestem bezpieczny. Chłopaki nie wiedzą, że za ścianą może ktoś stać. Ale chyba tu idą, no właśnie.
Na co czekacie? Brać go!
A, widziałem cię.
Kurz się obleciał?
Nie. F5.
Hej, to on! Schował się.
Kurwa, taktyka normalnie jest niesamowita.
Osłaniajcie mnie!
Jest, trup. Aaaa. Teraz jeszcze jeden został, tak?
Nie waż się ruszać.
Kurwa mać, stary. Tu mi nie powinieneś nic zrobić, co? <laughs> Stary, nie strzelaj, kurwa, do ściany. Halo, o, tu mnie trafisz. A tu już nie. A tu jednak tak.
To pułkownik.
To pułkownik, zabiłeś pułkownika, sukinsynu.
Mamy go! Wychodź z rękami w górze.
Ten drugi Alfons tam stoi.
Kto to był?
Cóż za wymiana ognia. Ła. No, tu mnie już chyba nie trafisz.
Ręce do góry!
Tak jest. O, strzelę ci w łokieć. W dupę. Jeszcze raz. I w kask. Piękny strzał. Dalibyście tę apteczkę, panowie, kurde, bo kręcąca się trawa.
Dacie cośkolwiek? Nic nie dacie, co? Dobra, ja idę tędy, bo tutaj czuję się gdzieś bardziej bezpieczny. Zawsze może mnie ziemia uratować przed śmiercią. No kurwa, już tu byliśmy, no przecież. Przynajmniej tak mi się wydaje, ale mogę się mylić. Idziemy teraz tu, tak? No byłem tu, kurde. Co, znowu tu muszę iść? Do tej kwatery generała. Tak, znowu. I dobrze idziemy. O, ta gra zasługuje na Oscara. Normalnie zasługuje na Oscara. Pominąłem wam wczytywanie. O, o, o. Strzelę ci w łeb.
Co do cholery?
<laughs>
Gdzie on teraz?
Boże drogi kochany. Jestem. Aha, już nie mam zbliżenia broni, tak? Altem się da, shiftem. Aha, kontrolem strzelam.
Hej, jak się tu dostałem?
No normalnie, stary. Z tej strony nie powinieneś mi nic zrobić.
Chyba skrył się tam.
O. Nie, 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 nie. A czym się schylało? Kurwa.
Nie wasz...
Kurwa, dwa ciosy w czoło i stoi dalej.
Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwon, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku.